Cześć kochani, z tej strony Damian Maciuszek, a to są MajorkoweRozmowy. Pierwszym moim gościem jest nie kto inny jak...
Simon Miller!
Dokładnie tak, Szymon Miller.
<laughs>
Powiedz mi, kim na dzień dzisiejszy jest Szymon Miller?
Człowiek mający niepohamowany apetyt na ciekawe życie, determinację i chęci do działania. Tak naprawdę od 2 lat zarabiam w internecie i z tego się utrzymuję i uczę też innych, jak to robić, żeby mieć takie właśnie życie.
No to zacznijmy od tych twoich początków. Od czego to się zaczęło? Czy to była jedna książka, jedna osoba, jedna decyzja?
Jasne, słuchajcie, ja przede wszystkim lubię się rozwijać. Dla mnie bez rozwoju to jakbym był w dupie. I tak naprawdę to wszystko zaczęło się od tego, że jedna osoba do mnie napisała na fejsie. Ja się po prostu zdziwiłem, ponieważ jak to może ktoś obcy napisać do ciebie na fejsie, nie? Dla mnie to było wow, nie?
Dokładnie, dokładnie. Teraz też taka normalność.
Tak, tak. I powiem ci szczerze, że wyszedł ze współpracą. Przedstawił mi pewien biznes, którym się mocno zainteresowałem. Z tym, że po prostu nie miałem wsparcia od nikogo. I to był właśnie błąd, ponieważ pierwszy tip dla was: otaczajcie się ludźmi, którzy chcą dla was dobrze. Być może twoja mama nawet będzie was hejtować. I właśnie tak było ze mną, ponieważ moja narzeczona, powiedzmy sobie to szczerze, po prostu mówiła, że to sekta, że się nie pchaj w to, że to jest coś złego, nie zarobisz i tak dalej, i tak dalej. Więc cały czas tutaj do głowy mi wbijała, że się nie da. Ja natomiast bardzo dużo wtedy czytałem o multilevel marketing, tak? Bo też sam nie wiedziałem, że coś takiego jest. W ogóle to jest hit, że młode osoby nie wiedzą o tak zajebistym sposobie modelu zarabiania pieniędzy. To jest coś unbelievable.
No nie są tego uczeni, tak?
Tak.
Ani z domu to nie wychodzi, ani ze szkoły, to...
Ani z domu, ani ze szkoły, ani nawet na studiach o tym nie mówią. Co dla mnie jest też szokiem. No ale dobra, no i niestety czas mijał, wiedziałem, że po prostu coś jest nie tak. Coś jest nie tak. No i po tej rozmowie, jak do mnie osoba napisała, zagłębiałem się coraz bardziej, no i natrafiłem na wiele takich osób w internecie, które zarabiają właśnie poprzez Facebooka. No i pododawałem te osoby i dalej obserwowałem, ale nic nie robiłem. Byłem takim apaczem, prawda?
Dokładnie.
No i w trakcie oczywiście musiałem podjąć pewne decyzje, między innymi rozstałem się właśnie z tą osobą, która mi mówiła, że to jest złe, że się nie da i tak dalej. No i musiałem jak gdyby podjąć odpowiedzialność za siebie i powiedzieć sobie, kurde, Szymon, przecież to jest do zrobienia. Ty to zrobisz, tylko musisz po prostu się wziąć w garść i zacząć działać. Dlatego napisałem do drugiej osoby, nie do tej pierwszej, która mi przedstawiała ten biznes i wprowadziła mnie do tego biznesu, ale dopiero, uwaga, po pół roku. Rozumiesz? Pół roku.
A jak się przekonałeś do tej osoby? Miała ona wyniki? No bo ta pierwsza to rozumiem, że zaszczepiła w tobie to ziarenko, tak?
Tak, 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 tak.
Zasadziła, a skąd ta druga osoba się wzięła? Czy też Później po czasie napisała do ciebie, czy sam się do tej osoby zgłosiłeś?
Ja ją dodałem i sam zapytałem, czy to nie ściema, rozumiesz? Czy to nie ściema, czy faktycznie się da zarabiać. Ona mi pokazała wynik za pierwszy miesiąc, to było 3,5 tysiąca złotych. Dla mnie to było szokiem, bo ja wtedy zarabiałem znacznie mniej. Mogę z tego miejsca pozdrowić Katarzyna Wardyła. Dzięki wielkie, bo to dzięki tobie jak gdyby poznałem ten świat. Natomiast też nie od razu. Zapytałem, no i tak jak gdyby się to wszystko rozwiało. Po miesiącu ona sama już zrobiła follow-up, czyli powtórzyła ze mną kontakt, natomiast ja nie byłem cały czas gotowy. Musiałem sobie poukładać przede wszystkim w głowie, z rodziną, z otoczeniem i tak dalej. No i przyszedł taki czas, że rzuciłem etat. To jest w ogóle coś wow, że ktoś w tak młodym wieku mówi, rzucam etat i będę robił coś, na czym jeszcze się nie znam, ale wiem, że to jest dla mnie, nie?
Czyli to nie było tak, że łączyłeś etat z zarabianiem online i jak wyniki przerosły etat, no to wtedy możesz sobie powiedzieć, już jest bezpiecznie, będę tylko się na tym skupiał, tylko poszedłeś na maksa, tak?
Nie. Poszedłem na 100%, bo ja uważam, że jeśli robimy coś na 100%, to wtedy nam to wyjdzie. A jak robimy tak naprawdę na pół na pół, czy na 10, 20, to jest takie... Ja wiedziałem, że po prostu muszę mieć czas wolny dla siebie, sprzęt, a motywacji mi nie brakowało do tego, żeby po prostu były te rezultaty w kolejnych miesiącach. I tak się właśnie zaczęło, że rzuciłem etat, kupiłem za oszczędności swój pierwszy lepszy telefon, czyli iPhone'a. Zawsze marzyłem, żeby sobie kupić iPhone'a. Zrobiłem to i potraktowałem to jako stricte biznes. Czyli nie używam teraz telefonu do konsumpcji, tylko po prostu daje mi to niesamowite możliwości, niesamowity zarobek. Jak na przykład teraz, że siedzimy sobie tutaj na balkonie, na Majorce, w pięknej willi, która jest tylko i wyłącznie na naszą, jak gdyby tutaj nasz czas i możemy się świetnie bawić, basen, muzyczka, dziewczyny, no coś po prostu fenomenalnego.
Dokładnie. Czyli tak jak powiedzieliśmy, ludzie najpierw wskrzesili w tobie iskrę, później pomogli, ale gdybyś ty sam się w to nie zaangażował, to byś po pierwszym miesiącu nawet może odpuścił, tak?
Nie. Nie.
Powiedz mi, czy spotkałeś się z ludźmi, którzy wchodzili już do ciebie i odpuszczali?
Tak, wiele jest takich osób i ja bardzo nad tym ubolewam, ponieważ ludzie sobie nie dają czasu na naukę, na to, żeby sobie poukładać właśnie w życiu i oni wiedzą, że to jest zajebiste, tylko też nie mają wsparcia, tak? I otoczenie ich z tymi ludźmi, którzy pili tak naprawdę piwo, oni im powiedzieli, że słuchaj, ty nie dasz rady, przecież ty się do tego nie nadajesz, ty powinieneś iść na etat, to jest odpowiedni dla ciebie zarobek, tak? Dlatego My uczymy, ja przede wszystkim stawiam na to, aby taka osoba poznała przede wszystkim, jak to działa. Że po prostu nie dostanie wsparcia od razu, że zarabia w internecie, bo to jest niemożliwe, bo my robimy coś, co tak naprawdę 1% ludzi robi na tym świecie, tak?
Dokładnie.
Ale to się zmienia. To się zmienia z każdym rokiem, jest coraz więcej tych osób i to jest właśnie zajebiste, bo żyjemy w XXI wiek, słuchajcie. To jest taki już wiek, w którym możemy tak naprawdę wszystko, wszystko, a ludzie są po prostu ograniczeni, klapki na oczy. No i właśnie musimy my, takie pozytywne osoby, nie, Damian? Uczyć tego właśnie życia i tego sposobu zarabiania właśnie przez internet, no bo to jest wszystko jak gdyby dla ludzi.
Dokładnie. No jesteś jedną z najbardziej pozytywnych osób na Facebooku, które mam znajomych.
Dzięki! Woo!
Na pewno też nie jednej osobie no sprawiasz uśmiech na twarzy, tak? Każdego dnia. Ale teraz przejdźmy do drugiej strony.
Tak.
Czy ty, jako Szymon Miller, pozytywny człowiek, spotkałeś się z hejtem?
Powiem Wam szczerze, że tak, to jest niestety nieuniknione w naszym zawodzie. Hejt jest bardzo duży i najbardziej dotyka to, jeśli osoby bliskie ciebie hejtują. Nawet zdarza się, że znienawidzą cię za to, kim ty jesteś, kim ty się stajesz, bo ty się cały czas rozwijasz. Oni są w dupie, tak? Oni dalej piją piwo, oni dalej chodzą na etat, a ty jak gdyby właśnie spędzamy w tak zajebistym miejscu czas, ludzie to widzą, no i zazdroszczą, tak? Zazdroszczą, usuwają cię ze znajomych, blokują nawet, więc później spotyka się z takimi ludźmi na mieście i są po prostu wkurwieni. Wkurwieni tym, że masz tak fajne życie, tak wspaniałe otoczenie, które cię podnosi, a nie tylko, że wiesz, kotwica w dół i nic więcej, nie?
Ale jak to właśnie było z ludźmi wokół ciebie? No bo powiedziałeś, pracę rzuciłem natychmiast. A ludzie, no bo też no nie ukrywajmy, że na pewno się wysypali, tak?
Tak.
Ale czy oni sami się zaczęli wysypywać stopniowo i miałeś lepsze rezultaty? Czy też się od toksycznych osób po prostu odciąłeś?
Ja zrobiłem tak, że jak zacząłem biznes, to po prostu zostawiłem sobie te osoby, na których mi najbardziej zależy. Czyli wyrzuciłem wszystkich, zupełnie wszystkich. Ja miałem 70 osób znajomych na fejsie, rozumiesz? Niektórzy mieli po 1000 i tak dalej, więc ja tak naprawdę zacząłem od zera.
Szok.
Ja wiedziałem, że mam najlepszego przyjaciela, który mnie wspiera, mamę przede wszystkim, która sama też mnie popchnęła do tego biznesu. Pozdrawiam cię, mamo, jak to oglądasz. No i ja mam tak naprawdę wsparcie właśnie od mamy, od przyjaciela Mateusza Nowoczyńskiego, również cię pozdrawiam, Matthew, jesteś zajebisty, <laughs> pamiętaj. A wszyscy inni po prostu Powiem to szczerze, do śmieci. <laughs>
Powiedziałeś, że zacząłeś w pewnym momencie zapraszać nieznajome osoby na Facebooku, tak?
Tak, tak.
Czy też musiałeś jakoś się do tego przełamać? Czy wiedziałeś, że tak trzeba, no i po prostu robiłeś to według jakiegoś schematu w tej branży?
Wiedziałem, że to tak trzeba, miałem swoją strategię, natomiast pierwsze rozmowy były takie trochę dla mnie nowe i się stresowałem, przyznam szczerze, ale to jak gdyby poszło dalej, poczułem to flow i tak naprawdę konsekwencja, systematyczność i przede wszystkim cierpliwość do tego typu ludzi tak naprawdę, którzy większość hejtuje, ale wiadomo, trzeba umieć też wyszukiwać takie osoby, które są podobne do ciebie, tak? I właśnie to uczę też również w szkoleniach swoich, tak? Natomiast jest to ciężka praca, przyznajmy sobie to szczerze, tak? To nie jest lekkie, natomiast jeśli raz się tego nauczysz, możesz tak naprawdę korzystać już długofalowo z tego i do końca życia i otaczać się właśnie takimi ludźmi, takim pięknym miejscem jak to, tak wspaniałą pogodą, bawić się po prostu. Trzeba być elastycznym i się bawić, rozumiecie? I to jest właśnie piękne. A to, że jestem ambasadorem pozytywnego życia i wspaniałego dnia, no to każdy już wie. Pozdrawiam również moich widzów, fanów, działaczy i partnerów biznesowych, ponieważ bez was mnie by tu nie było. Także dzięki i wielkie serducho dla was.
No to początki już znamy, ale tak jak powiedziałeś, w branży już jesteś 2 lata i jesteś osobą dość popularną w tej branży, tak?
Tak.
Szymon Miller, zarabianie online. Powiedz mi, czy musiałeś poświęcać 10, 14 godzin dziennie, czy na przykład tylko dwie relacje ci wystarczyło?
Oj, tak, tak. Absolutnie nie. Absolutnie nie. To była tak naprawdę hardkorowa praca. Tak naprawdę na etacie się pracuje 8 godzin i później jak wychodzi się z korpo, tak, to już ma człowiek wyjebany, zapomina i tak dalej. Natomiast jeśli masz swój biznes, to bierzesz odpowiedzialność za siebie. Zapierniczasz. Często po 12-16 godzin, tak jak w przypadku moim. Żeby coś zacząć, musisz najpierw nadgonić pewien peleton, który cię wyprzedza, a że ja chcę być zawsze najlepszy na topie, najfajniejszy i tak dalej, to po prostu musiałem bardzo dużo poświęcać temu czasu. Przede wszystkim nauka, samo działanie, ale też takie proste rzeczy jak uczenie innych osób i wdrażanie pewnego systemu, który działa. No i to wszystko jak gdyby się spina. Nie, jak gdyby 2-3 godziny to jest dla mnie, nic nie można tak naprawdę zaplanować, nic nie można zrobić. Chociaż zdarzają się takie osoby, szacun dla tych, którzy pracują mniej i mają podobne wyniki, bo też na przykład są. Ja nie mówię, że nie. Natomiast ja musiałem jak gdyby poświęcić serducho, włożyć i wtedy to pykło, tak? Czyli włóż serducho, I poświęć, poczekaj, przeczekaj tę odroczoną gratyfikację tak zwaną i po prostu po tych 6 miesiącach daj sobie czas, 6 miesięcy, maksymalnie rok czasu, ale cały czas działaj, nie? I po tym naprawdę zobaczysz, że pozytywnie się zaskoczysz.
A jak to jest teraz? Znowu musisz tyle czasu poświęcać, co na samym początku, czy idzie to może bardziej w jakość niż w ilość czasu?
Teraz idzie w jakość niestety, ale początki są zawsze trudne, natomiast właśnie po roku czasu już wszystko się usystematyzuje i tak naprawdę teraz osobiście pracuję dziennie, uwaga, maksymalnie 5 godzin, a zarabiam jeszcze więcej z każdym miesiącem, więc zobaczcie, że to jest niesamowita przygoda przede wszystkim, no i tak świetny model biznesowy, no gdzie nigdzie właściwie nie znajdziemy, ponieważ to jest dla mnie fenomen, tak? Fenomen. Ale marketing internetowy nie jest idealny, jest po prostu lepszy, prawda?
Dokładnie tak. A jak to jest z osobami, które współpracują bezpośrednio z tobą? Czy są też tak pozytywni jak ty, czy może bardziej spokojni, czy w ogóle zupełnie inaczej działają?
Tak.
I czy biorą od ciebie działanie, żeby stawać się drugim Szymonem Millerem, czy skupiasz się na nich?
Jak powiedziałem, podobieństwa się przyciągają, więc przyciągam podobne do siebie osoby, ale zdarzają się również takie inne, tak zwane mniej ambitne lub mniej pozytywniejsze, natomiast zawsze jest to flow z tymi osobami. Nie, oczywiście nie muszą być takie jak ja, natomiast uczę tego, aby cieszyć się życiem. To jest proste, nie? Bardzo dużo ludzi nie cieszy się życiem, bo jest przytłoczona wieloma sprawami i tak dalej. Natomiast ja pokazuję, że jest lepsza droga i wystarczy się tego też nauczyć, bo ja też tego się musiałem nauczyć, prawda? Nie miałem jak gdyby społeczeństwa, które było, wiesz, pozytywnie nastawione, tak, na życie, tylko po prostu sam.
Dokładnie.
Myślę, że to się też bierze z urodzenia, z własnego geniuszu, tak? Natomiast pracuję z tymi ludźmi bardzo ciężko, bo to jest jednak rozwój, przemiana, tak? Trzeba się stać kimś innym niż się było, tak? Dlatego bez rozwoju jesteśmy w dupie i ja uważam, że powinniśmy, wręcz to jest wymagane do tego, aby czytać książki, słuchać fajnych, pozytywnych osób jak Coach Mike, którzy mają niesamowitą wiedzę, Rob Green, który jest mega dojrzały mentalnie. Właśnie takie osoby napędzają i takimi osobami powinniśmy się otaczać w życiu, nie?
Zdecydowanie. Ty działałeś już w wielu tematach, tak? Na początku je testowałeś, żeby poznać branżę.
Tak.
Powiedz mi, czy jest idealny biznes?
Dla mnie w tej chwili tak. W końcu poczułem, że Tak naprawdę biznes, który zawsze chciałem robić, mam właśnie teraz. Jak widzicie, projekt Limitless Freedom daje taką wolność, wolność i wspaniałe życie. Musiałem do tego też dojrzeć, nauczyć się pewnych rzeczy, technik, strategii i tak dalej. Natomiast to wszystko przychodzi z czasem, tak? Więc kolejny tip, zacznij, a później zobaczysz, że to wszystko fajnie się spina. Tylko musisz podjąć ten pierwszy krok, zacząć. Później jest działanie, a na końcu jest wielki sukces.
Także teraz możemy się skupić właśnie na projekcie Limitless Freedom. Dla kogo ten projekt i co jest główną ideą?
Ten projekt jest tak naprawdę dla wszystkich, którzy potrzebują wolności. Ten projekt daje wolność. Ja jak gdyby otaczam się wspaniałymi ludźmi, którzy są wolni i oni jak gdyby też uczą mnie tego, że można żyć inaczej. Więc ja chcę przekazywać tę pałeczkę każdemu, kto szuka możliwości, tak? Nie każdemu też spodoba się nasz projekt, natomiast ja uważam, że jeśli chcesz coś więcej od życia, jeśli chcesz zbudować swój dochód pasywny, a jeśli nie wiesz, co to jest, to poczytaj w internecie albo przeczytaj książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec Roberta Kiyosakiego.
Dokładnie.
To ci wszystko się poukłada w główce i zobaczysz, że tak naprawdę można żyć inaczej niż wszyscy i świetnie się przy tym bawiąc. Dlatego ten projekt zrzesza tak zajebiste osoby, no, które są wolne finansowo również i tak naprawdę możemy dostrzec to właśnie na moim profilu, gdzie ludzie mi komentują, lajkują, udostępniają różne posty i tak dalej, bo ten projekt zmienia ludzkie życia, tak? I to jest nieuniknione, bo jeśli ktoś działa i ktoś chce zmienić się na lepsze, poznać nowe możliwości, to jest idealny czas na to, żeby z nami zacząć współpracę.
No bo tak jak wiemy, u nas w projekcie właśnie w Limitless Freedom odnajdą się i inwestorzy, i osoby, które chcą zostać liderami oraz osoby, które po prostu chcą sobie dorobić kilkaset złotych, kilkaset euro.
Tak.
Ale czy twoim zdaniem dla każdego jest miejsce w tym projekcie?
Dla każdego, kto szuka właśnie możliwości, tak jak powiedziałem, można zarabiać bez polecania, czyli nie trzeba budować zespołu, zapraszać kolejnych osób, tak, do biznesu, bo ludziom się wydaje, że bo to trzeba szukać innych osób, bo to jest ciężkie, bo ja nie wiem, jak to robić, co, rodzina jak gdyby mnie nie będzie wspierała, pójdę do rodziny, to mnie zaraz wyśmieją i tak dalej, nie? Więc tak naprawdę można to robić bez polecania, trzeba mieć też kapitał, środki na to, natomiast ja skupiam się przede wszystkim na biznesie, żeby robić biznes, żeby uczyć kolejne osoby, bo to mi daje mega satysfakcję i to jest też taką moją misją, aby pomagać innym w osiąganiu ich celów, tak? Więc ja się mega raduję, jeśli ktoś dzięki mnie, tak, rzuci etat, a są takie osoby, No to nie ma nic piękniejszego, tak? Później ci dziękują, przesyłają kartki z podróży, bo po prostu są mega ci wdzięczni za to, że pomogłeś im, nie? Więc to jest zajebista właśnie branża i dla każdego, dla każdego.
Cały czas mówimy o zarabianiu w internecie, ale powiedz mi, czy łączysz już biznes online z offline, tak?
Tak?
Czy 100% internet, czy też... No my dzisiaj mamy offline, co nie?
Tak, tak.
Spotykamy się, rozmawiamy, ale i tak ta rozmowa pójdzie do internetu. Ale czy ze swoimi już potencjalnymi partnerami, czy nawet z osobami innymi z branży, tylko piszesz na Facebooku, tylko dzwonisz, czy też się spotykacie, żeby po prostu dopiąć jeszcze lepsze tematy?
Tak. Dla mnie biznes to przede wszystkim relacje i tak naprawdę ja poznałem tak naprawdę prawdziwych przyjaciół w internecie, rozumiecie to? Musiałem wyrzucić najpierw swoje środowisko, żeby zamienić je na to, które teraz mam. Czy ty, Damian? Przecież tak naprawdę na tym kampie się dopiero poznajemy, tak?
Dokładnie.
Ale ty jesteś mega zajebistym gościem. Ja bym nie przypuszczał, że aż tak.
Dzięki bardzo.
Więc naprawdę, Damian, szacun. Natomiast chodzimy oczywiście na imprezy, do restauracji, więc przenoszę ten świat online na offline, bo potrzeba po prostu ludzkich relacji. To nie jest maszyna, to nie są jakieś skrypty rozmów i tak dalej. Z ludźmi po prostu trzeba się spotykać, bawić, nawet można się napić, zabawić dobrze. I to jest właśnie prawdziwe w tym, że nawet przez internet można spotkać swoich nowych, zajebistych ziomków, przyjaciół, whatever.
Dokładnie tak, także na tym już będziemy powoli kończyć naszą rozmowę. Myślę, że każdy z tej rozmowy wyniesie coś dla siebie. Ja jeszcze raz Ci dziękuję, Szymon, za rozmowę.
Bardzo Ci dziękuję, Damian.
A teraz pokażemy, tak, w jakiej pięknej willi się bawimy.
Tak, pokażmy wszystko. Pokażmy wszystko, basen, jacuzzi, Pawełek może nawet pomachać. No, jak się bawimy?
Także tak to wygląda.
Life is freedom! Tak jest!
Dokładnie. Majorka 2019.
Pozdrawiamy serdecznie i gorąco. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Pozdrawiamy.
Hej!
A już wkrótce kolejna rozmowa z kolejną osobą od nas z kampu. Trzymajcie się, cześć!